Od teraz nie musisz wozić ze sobą oświadczenia sprawcy kolizji drogowej. Wszystko dzięki nowej usłudze mStłuczka w aplikacji mObywatel. Jak to działa? Jeśli obu kierowców posiada aplikację mObywatel, oba pojazdy są zarejestrowane w Polsce i uda się między sobą ustalić, kto jest sprawcą, zgłoszenie można wykonać bez spisywania papierowego oświadczenia. Wystarczy przejść do zakładki usługi oraz przewinąć w dół do kategorii kierowca i pojazdy. Na pierwszej pozycji znajduje się mStłuczka, a po kliknięciu Spisz nowe pojawia się dodatkowa instrukcja. Dalej mamy opcję wyboru osoby poszkodowanej oraz wybór osoby, która będzie opisywała przebieg zdarzenia. Poszkodowany przekazuje do zeskanowania kod QR, żeby połączyć oświadczenia ze sprawcą i tu dość ważne jest, żeby druga osoba współpracowała, w przeciwnym razie nie uda się przejść wszystkich kroków. Przekazywane jest zdjęcie, nazwisko i imiona, numer PESEL, uprawnienia do kierowania pojazdami oraz data ich zdobycia. Miejsce zdarzenia zaznaczone jest na mapie z wykorzystaniem GPS, a po wypełnieniu pierwszej części oświadczenia i zaakceptowaniu przez drugą osobę można wybrać swój pojazd dostępny w aplikacji lub dodać nowy. Opcjonalnie od razu pojawia się wybór polisy OC, należy także wskazać, gdzie pojazd został uszkodzony i można od razu dodać zdjęcia. Następny krok to sprawdzenie danych kontaktowych, podsumowanie zgłoszenia i oświadczenie jest generowane, a osoba poszkodowana może od razu kliknąć zgłoś szkodę i wybrać ubezpieczyciela, oczywiście jeśli został zaznaczony wcześniej. Wydaje się to ogromnym usprawnieniem procedur po kolizji i miejmy nadzieję, że będzie działać sprawnie oraz zbierać jak najmniej zgłoszeń. Pamiętajcie, żeby zaktualizować aplikację i życzymy samych bezkolizyjnych podróży.